Na kanale VapeTech Poland kłaniam się nisko aż po same kule.
W dzisiejszym pięknym, kolejnym którymś tam dniu poranku, bo jest godzina dziesiąta, jeżeli akurat oglądasz to na samym wstępie, zajmiemy się wspominaniem starych czasów i poopowiadam wam trochę o niegdyś różnych rzeczach, które się robiło odnośnie kręcenia grzałek, bawełn i różnych takich.
Poranku. A robiło się sporo.
Ale oczywiście zanim przejdziemy do tego odcinka, to pamiętajcie, że jest on przeznaczony tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, czyli takie, które ukończyły osiemnasty rok życia w Polsce lub szesnasty lub piętnasty, nie wiem który w innych krajach, w zależności od tego, w którym żyjesz.
Pełnoletnich. Bądź dwudziesty pierwszy. W każdym razie masz być pełnoletni. Jak nie, to proszę opuść ten film i zajmij się czymś innym.
Kraju żyjesz. I chciałbym też powiedzieć, że takie bluzinki Mystic Matter właśnie wyszły w sklepie mystic matter kropka p l, więc jeżeli chcecie, to wbijajcie, kupujcie i bądźcie szczęśliwi i ostrożni.
Bujajcie się godnie w tych bluzinach.
Tak.
Wspominamy jeszcze o naszych premiksach Dockline Double oraz Dockline oraz Moonlight, które nie wolno wam kupować, ponieważ właśnie wapowanie to jest zło, życie to jest to, w ogóle nie zakupujcie.
Nie warto, bo wapowanie to jest zło.
Dajcie sobie spokój z wapowaniem, zajmijcie się sportem i zdrowym trybem życia. Przypominamy, że w weekendy zawsze mamy promocję na sklepie vape tech poland kropka p l.
<laughs> Można tam popatrzeć różne ceny premiksów.
Fuck logic.
No ale dobra, przejdźmy sobie dzisiaj do Wspominamy stare czasy, odcinek siedemdziesiąty ósmy. A mianowicie dzisiaj, poroz-, wasz, zwłaszcza to taka ulubiona seria, bym powiedział, bardzo.
Powspominamy sobie dawne, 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 dawne prehistoryczne czasy.
Już nieraz wspominaliśmy o tym, jak kiedyś kręciło się grzałki, jak się je robiło, a może bardziej te pierwsze grzałki w jakichś tam różnych parownikach, ale dzisiaj powspominamy sobie od samego początku, jak wyglądała sytuacja z kręceniem coili, skąd się brało rzeczy, co się używało.
Skąd się brało rzeczy? Jakie coile były modne, a jakie były nieosiągalne? Tak.
I chyba tyle. Dawaj, może ty pierwszy.
Dobrze. Eee, co?
Masz coś, co tak dobrze wsp-, pierwsza twoja grzałka, pierwsza twoja grzałka.
Tak. Pierwsza?
To w Krakenie była, czy nie?
Eee, tak, w Krakenie.
Nie, to w Krakenie też mówiliśmy. Tak mniej więcej.
Tak. Ale wiem, jakie były później pierwsze, ale nie pamiętam na czym. Ale pierwszy to był taki standardowy single coil, e, czyli po prostu zakupuje się drut oporowy. E, taki zwykły drucik o różnych średnicach, oczywiście na półce trzeba było to robić, czyli połówka, czyli zero przecinek pięć. To był taki grubszy drucik.
Że zero pięć?
No.
O chłopie, to ty już mówisz o nowych czasach. To ja może zacznę od drutów.
A mówimy...
To ja, ja zacznę od drutów, bo ja kręciłem stosunkowo szybko. No bo ty kręciłeś na Krakenie, to może było inaczej, ale ja nie pamiętam swojego pierwszego parownika, chociaż takim pierwszym R T A, no zero i pół człowieku, to ja pamiętam jak czekałem, myślałem, że się zsikam, aż ten drut wejdzie.
A ty robiłeś na takich cieniuteńkich?
Już sobie nie mogłem go wyobrażać, wyobrażałem sobie w głowie, jak zero i pół musi wyglądać.
No co ty, to co ja na Krakenie kręciłem?
No musiałeś...
Znaczy nie, na Krakenie na pewno nie połówka, ale ja mówię o single coilu, to to ja już robiłem jakieś grubsze.
No, ale zero pięć jak weszło, na przykład, bo my jesteśmy z Lublina, w Lublinie, ja bardzo dobrze pamiętam, pierwszy drut, który na przykład osobiście ja miałem, to był to drut zero przecinek trzy. To był najgrubszy drut, jaki był dostępny w sklepie, Kanthal A jeden, o grubości zero przecinek trzy. Było to coś e, niesamowitego, a zarazem bardzo cienkie, takie No nijakie jakby, ale na tym uczyłem się kręcić.
Takie średnie.
Na tym uczyłem się kręcić grzałki, potem weszło zero cztery.
Ale on był dość taki miękki, nie?
No był mięciutki w ogóle, był taki cieniutki.
Bo półka jak weszła, też trzeba było tam dobrze się popieścić.
zero cztery to był kolejny. Kupowało się ogólnie je na metry. Na metry zazwyczaj metr kosztował złotówkę, jeżeli dobrze pamiętam. Drożej raczej nie. W tym momencie w ogóle druty takie podstawowe kantale wyszły tak naprawdę ze sklepów. Rzadko kiedy gdzieś tam można je dostać i zakupić, bo po prostu nikt już nie kręci takich zwykłych, standardowych single coili. Rzadko kiedy się zdarza. No bo kto teraz kręci, jak są gotowe Fuse Claptony, Alien Claptony i tam milion różnych innych coili.
Mohawk Alieny i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast jeżeli chodzi o Kantala właśnie zero i pół, to ja jeszcze pamiętam te czasy, kiedy go nie było po prostu, kiedy nie był on dostępny. Może gdzieś tam w sklepach internetowych albo w innych sklepach był, natomiast tutaj w Lublinie nie było tego drutu. W końcu się pojawił i zero i pół to był taki przełom. Pamiętam, jaki on już był, on już był taki twardy. Taki naprawdę zajebiście twardy. Ja pamiętam i jeszcze pamiętam potem, jak się pojawiło zero i sześć, to w ogóle było dla mnie wow.
No. Ja nie korzystałem.
Kręciłem to pod mechanika i zero sześć czy zero pięć to już były takie druty naprawdę solidne, grube, które ciężko było nawet owijać wokół tego śrubsztaka, bo się korzystało zazwyczaj z tych takich plastikowych, ja na, przynajmniej owijałem na tych plastikowych od parownika. Jak się dostaje, to te niebieskie.
Tak? Ja nie, ja to na śrubokręcie normalnie.
No, na tym kręciłem. I to dwa milimetry było.
Ja miałem zestawik śrubokrętów i tam sobie robiłem, średniczkę się ustawiało i elegancko. Ale powiem wam jeszcze, że e, jak chodzi o to, to e, kręciłem e, na tych cieńszych drutach, tak jak Maciek mówi, e, ponieważ e, bardzo szybko dotarła do mnie informacja, jaką grzałeczkę zrobić, aby chmura była dobra, na przykład pod triczki.
Daj liquid.
I, e, i powiem wam, że była taka grzałeczka zwana paralelką. To jest bardzo zaawansowana już grzałeczka.
O, właśnie, chciałem o nie powiedzieć, ale mów. No na te czasy.
Na tamte czasy to było, jak miałeś coś takiego, to ludzie jak spojrzeli na twoją grzałkę, to co to k***wa jest? Nikt nie wiedział. To robiło naprawdę potężną chmurę. Serio, na paralelce można było taką chmurę zająć
Zamknijcie mordy. Bo to słychać.
na całe pomieszczenie. Serio. Paralelka to były dwa druciki, które wspólnie, równo kręciło się, coile, tuż obok siebie, nie? Podwójnie. E, I ta grzałeczka, później oczywiście te dwa druciki z jednej i dwa z drugiej trzeba było e, osadzić i tak dalej, i tak dalej.
Do pinów wkręcić.
E, poustawiać, wyregulować i naprawdę to była grzałeczka, która robiła ogromną robotę. No i to był właśnie taki, bym powiedział, przełom u mnie. Od tego zaczęły się grzałeczki.
U mnie też chyba.
E, no i powiem wam szczerze, że e, mało osób z tego korzystało, bo dla ludzi to było mega skomplikowane.
Chociaż nie wiem. No wydawało się to skomplikowane, ale ogólnie paralelkę właśnie kręciło się tak, jak Adrian powiedział. Były to dwa oddzielne druty, czyli była to tak jakby grzałka w grzałce, można powiedzieć. Bo to były dwa od, dwie, dwie oddzielne ym, ym,
Masz drut długi, składasz go na pół i on tak
i przecinasz go na, na dole, żeby to były dwa oddzielne druty i owijasz je jednocześnie. Dwa i to była paralelka i ja pamiętam, pamiętam, że nawet jak robiłem Jest taki filmik na kanale, nie wiem, czy on jest dalej, czy nie, ale robiłem jak na grzałka pod wielką chmurę, coś takiego, taki był tytuł i tam robiłem paralelki chyba dwie, po sześć zwojów może, albo po siedem i to właśnie był ten przełom, chociaż już wtedy no to chyba nawet jakieś tam Claptony już wstępnie były, Fused Claptony i tym podobne.
równo, żeby one się nie plątały między sobą.
Natomiast za ten czas, kiedy ja kręciłem swoje pierwsze coile, czyli dwa tysiące czternasty rok, nawet nie, nie pomyślał, że można zrobić coś takiego jak prosty drut, grubszy i wokół tego owijka, czyli Clapton Coil. No, było to coś nieprawdopodobnego, ale właśnie te paralelki, z nich, z nich w ogóle wychodziły bardzo niskie oporności, no bo tego drutu było dużo, znaczy du- dużo, tych grzałek było dużo, tak jakby zespołów grzewczych, bo teoretycznie to była grzałka w grzałce, bo to były dwa, a jeszcze kręciło się po dwa coile zazwyczaj do, do dripków i były bitwy na grzałki, znaczy nie na grzałki, tylko na chmury, no przynajmniej wtedy. Były u ciebie czy nie?
Cloud chasingi?
No, w sensie nie cloud chasingi, ale tak nie, że wiesz, cloud chasingi, tylko kto ma lepszą chmurę, kto ma lepszy zespół grzewczy.
Takie wśród znajomych? No proste, że tak.
Bo ja cały czas, ja pamiętam, że były takie momenty, gdzie dziennie potrafiłem skręcić dziewięć grzałek, bo cały czas liczyłem, że się uda lepiej. To do dzisiaj też pamiętam.
No było tak.
Cały czas kręciłem grzałki, cały czas liczyłem, zrobiłem, było średnio i liczyłem, że dam radę jeszcze lepiej. Jakieś tam miałem różne pomysły, które się rozkminiało.
Tak, i na przykład, że tutaj się zrobiła luka między drucikiem, to trzeba było zrobić idealną. Ona musiała wyglądać jak coil porn, czajcie? Ona musiała być piękna.
Tam nie było też hotspotów tak naprawdę na singlu, ani na żadnych takich grzałkach, bo tam hotspoty nie występują po prostu, więc to było nie, nieznane, że tak powiem.
No.
Oglądało się Rip Trippersa i zawsze właśnie yy, zazdrościłem mu tego, że umiał dmuchać tak w kamerę, żeby było dużo. A to była zwykła chmura, tylko on zawsze puszczał ją tak o, patrzcie, o tak robił.
Już my tak już pokazywaliśmy ten patent.
I to się wydaje naprawdę such, such, tak, bardzo duża chmura.
Oh, it's such a huge cloud. Such... E, such. Such a huge cloud, yeah.
I jak ja to oglądałem, to naprawdę miałem takie wielkie oczy i marzyłem o takich chmurach, a on po prostu tak dmuchał w to. I to był raczej standard, ale naprawdę
No mniejsza, ale no skilla też miał, nie, nie da się ukryć, nie?
Naprawdę, jak się zaczynało z tymi mechanikami, gdzie był tylko jeden akumulator, fajna, fajny ten mechanik, fajny dripek, no to te grzałki, na przykład paralelki wy, wypadały świetnie. Mogę wam powiedzieć, że nieraz zszedłem poniżej zero przecinek jeden, czasem występowało nawet u mnie zero przecinek zero siedem, zero przecinek zero sześć, były to zabójcze ilości, a raczej oporności, które mogły urwać ręce. Nawet raz mi wybuchł akumulator, kiedyś, kiedyś, dawno temu, pamiętam, no i od razu zrzuciłem go z balkonu, pamiętam to.
Serio? Komuś na balkon.
Ale nie, nie u siebie, z balkonu.
Zapewne, znając ciebie.
W domu, w domku byłem u kogoś, nie, nie pamiętam kogo, ale zrzuciłem go po prostu i on wybuchł, wylał się po prostu. Eee, <clears throat> zaczął się wylewać już w mechaniku moim. To pamiętam do dziś i to był Efest. To był Efest, Efesty już zaginione, zapomniane.
A, popularne, popularne fajerwerki.
Za, zapomniane, zaginione, ale, ale tak było. I jeszcze to, co, to, co mogę powiedzieć, to, że pamiętam jak do, w ogóle Grzałki to jest jedno i te druty, tych drutów było bardzo mało, był bardzo słaby wybór, ale druga rzecz to jest bawełna. Bawełny, proszę Państwa, nigdy w życiu nie miałem oryginalnej żadnej. Jedyne co pamiętam to Muji.
No, no tak.
Pamiętasz? Muji. To był listek, to były takie płatki bawełny po złotówce. Po złotówce któreś...
Ale one były tak chujowe.
No, trzeba było zdjąć tą warstwę górną, dolną.
Zaufajcie mi, naprawdę. Tak, i dolną. I wtedy docinać te paseczki zasrane.
Tak, i...
Nie, ale to było fatalne. Naprawdę, to było marne takie, że miernota.
No. To było... To było takie, no, średnie, ale...
Już lepsza była wata normalna z tego, z apteki.
Ja kupowałem po prostu płatki. <clears throat> Tylko że nie wiadomo...
Kosmetyczne.
Tak, kosmetyczne, tylko że jeszcze wtedy nie mówiło się o czymś takim, że płatki mają być niepłukane chemicznie, jakieś tam różne pierdolety. Korzystało się w ogóle po prostu z jakichkolwiek płatków. I tych płatków też bardzo dużo zabierałem mojej siostrze, czy tam mamie, już nie pamiętam komu. Ale ich bardzo dużo schodziło, bo, no bo tam było mało tej bawełny. Ale jakoś, jakoś się ten potrafiło zakręcić, yy, zawikować i działało to.
No ja na przykład ostatnio sobie przypomniałem, jak byłem w Hiszpanii w wakacje, spaliłem grzałkę i oczywiście nie byłem na to przygotowany, nie wiem dlaczego, nie wziąłem bawełny ze sobą. To też przypomniałem sobie te czasy, ale wziąłem zwykłą watę z apteki. No i się kręciło na tym. I powiem wam, że
No bo to jak nie jest płukane chemicznie, to jest praktycznie to samo tak naprawdę.
daje radę normalnie.
One gdzieś tam niby są lepsze i jakieś tam lepsze włókna i tym podobne, ale
Znaczy łatwiej się kręci na pewno taką original, e, jakąś Prime'em czy coś.
one są rzeczywiście, ta struktura jest trochę inna, ale szczerze wam powiem, w porównaniu do tej bawełny, którą można kupić w aptece, wcale, w aptece wcale to takie złe nie jest. Tylko nie może być ona właśnie płukana chemicznie.
Tylko i trudniej się kręci, bo ona się jakby bardziej rozrywa, wiecie, ona jest taka, że trzeba ją dopieścić dobrze.
Bo to jest inna struktura, inna, inna jakość tej bawełny.
Ale działa, ale działa i przedziałało mi tydzień, więc, e, więc było dobrze.
Ale ja jeszcze właśnie pamiętam odnośnie tych płatków, płatków takich kosmetycznych, jak używałem. One były bardzo cieniutkie i tej bawełny było tam bardzo mało i one miały zawsze takie grudki też tam.
Mhm.
Nie wiem, co to było tak naprawdę, od czego to zależało, ale pamiętam te grudki jeszcze do dziś. Że to nie była taka czysta bawełna, tylko w... tam były takie takie gru...
Mi to tak przeszkadzało, tak mnie to wkurzało.
grudziutki. Takie grudziutki. Chyba tak naprawdę z grzałek to tyle. I z wikowania. Jedyne, co jeszcze mogę wam powiedzieć, co kiedyś się używało, to była technika układania bawełny Scottish Roll, ale nie pamiętam za cholerę, jak się to robiło.
Ale że nie wiem, o czym mówisz.
Pamiętasz coś takiego? Taka technika układania bawełny, że... Tylko odnośnie czego to było? Chyba odnośnie transportu. Liquidu? Nie.
Ale o czym mówisz? Co to za technika? Na czym ona polegała?
No nie pamiętam właśnie. Ale że nie, że się brało...
Ale że się układało jakoś dziwnie, czy co? Czy docinało, czy co?
Nie, nie, że się jakoś układało dziwnie, tylko to była taka... To było coś takiego, że chyba był płatek Muji, bo wtedy to były najpopularniejsze, najpopularniejsza bawełna, jaka była w ogóle i to była chyba jedna z jedynych na samym początku. Zdejmowało się górę, zdejmowało się dół, czyli te dwie warstwy takie jakby sprasowane. Zostawała ta czysta bawełna i ją wtedy się rozpłaszczało jak najbardziej, tak no. Rozpłaszczało się jak najbardziej, żeby wydłużyć i wtedy się zawijało.
A, tak.
Znowu się lekko rozciągało i nie wiem co dalej.
Wiecie, jak się robi ciasto francuskie?
I chyba tyle.
To dokładnie tak się robiło z bawełną.
I to chyba, to chyba chodziło o to, że
Składasz i znowu rozciągasz, składasz i rozciągasz. I ona wtedy lepiej nasiąkała. I faktycznie tak było. Ona była tak po prostu roz, y, Nie wiem, jak to nazwać nawet.
no, to było dobre, no.
Yy, była tak, jakby miała tak dużo w środku wolnego miejsca, że ona świetnie naprawdę yy, pochłaniała liquid.
Ale, ale to ogólnie polegało właśnie na tym, żeby zdjąć tą środkową warstwę z, z bawełny tej japońskiej Muji, jakby jak najbardziej ją ro, tak rozszerzyć, rozciągnąć i zawinąć.
Rozciągnąć, składasz ją i jeszcze raz rozciągasz, i składasz i rozciągasz i zawijasz.
I wtedy już nie, i wtedy już się ten, już się zawijało.
Jak ciasto francuskie.
I się tego, tej bawełny jak najwięcej upychało w te, w to miejsce na bawełnę, czyli w studzienki się mówi, o studzienki, w te w studzienki, że tak powiem. No i to była taka fajna, fajna technika, którą dobrze pamiętam.
Ale jeszcze o jednej rzeczy można wspomnieć.
O jakiej?
To się nazywały skrętki.
Że... A, no tak!
Na, no, na wkrętarce na przykład.
To też było na tym. A ja bez skrętarki to robiłem, ja ręcznie robiłem skrętki.
Ręcznie. No ja też.
Bez kitu. Też już zapomniana sprawa.
Yy, robiło się, bierzesz sobie tak jak, powiedzmy, tak samo jak do <clears throat> albo warkocze, albo warkocze, albo robiłeś normalnie o tak o, twisty takie.
Jak warkocz. Po prostu się kręciło. Tak, no. Tylko bo to się kręciło albo na dwa, albo na trzy. Na trzy to już była taka mocniejsza technika. Czyli, że trzy druty to już taki normalny warkocz szedł. I to było już taki, taki grubszy temat, ale najpopularniejsze skrętki to były właśnie z dwóch drutów, no. I to najłatwiej to było wkrętarką robić.
Tak, bierzesz dwa druty i po prostu o tak o, albo łapiesz wkrętarkę i brrrr, i ci zwija, nie?
I skręcasz, no. I to właśnie, ja kompletnie o tym zapomniałem.
<clears throat> Naprawdę to też fajna zabawa była. Dobre druciki też były i pamiętam, że też, e, e, też jak to miałem, to e, kolejny był szok dla znajomych, że no jak się oglądało na YouTubkach, jakie są nowości w Stanach, to było się na bieżąco.
Tylko że ja to robiłem na chacie. Bez kitu.
No i też u Rip Trippersa zobaczyłem to chyba pierwszy raz.
No ja nie wiem, ja nie pamiętam, bo ja te skrętki to mi się nie za bardzo podobały, ale rzeczywiście <clears throat> pamiętam. To próbowałem też kiedyś Claptona zrobić, ale nigdy mi nie wyszedł.
Nie, mi też. Ja zostałem na paralelkach i tak, ale Claptona? To ja nie wchodziłem w takie zabawy już.
No.
To za ciężkie to było.
Raz, raz w życiu gdzieś tam próbowałem zrobić Claptona i to chyba kompletnie ręcznie, bo ogólnie drut się brało, to też wam mogę powiedzieć, że <clears throat> teraz się w ogóle takich rzeczy nie robi i w ogóle już do grzałek jakby wydaje mi się, że większość osób nie, nie, znaczy nie, nie tyle co nie przykuwa uwagi, co po prostu kupuje gotowce i je, ich używa, tak? Bo jest dużo firm, które zajmuje się kręceniem handmade'ami,
No właśnie, ale kiedyś cloud chasingi to był naprawdę pokaz umiejętności, serio. Teraz kupujesz sobie gotową grzałę i masz w dupie. Ale kiedyś każdy ręcznie, pamiętam na Vape Expo siedział, był taki długi stół i tam każdy sobie siedział i robił swoją grzałkę.
a kiedyś to było coś, no.
I to naprawdę milion drutów, jakiś yy, obcinaczek, wszystko, wszystko. Wtedy pierwsze te ceramiczne skrzypce, yy, skrzypce.
No ja obcinaczki to używałem do paznokci, nożyczki to zwykłe najprostsze mamy kradłem, nie miałem żadnego sprzętu do kręcenia.
Nie, ja też nie, bo one były, znaczy te zestawy były wtedy drogie, żeby kupić sobie.
To było za drogie wszystko w ogóle. siedemdziesiąt złotych, jak to coś kosztowało, to ja myślałem, o Jezu, o Matko Bosko.
No. No, a no wiem, teraz sobie myślicie, o siedemdziesiąt złotych, co to jest? No ale to były inne czasy, inny stan majątkowy, no to było szkoda siedemdziesiąt złotych, skoro masz nożyczki i one w sumie też zadziałają jak te szczypczyki.
Tylko się tępiły.
Te biły się bardzo szybko.
No ta.
Ale jeszcze chciałem właśnie powiedzieć odnośnie drutu.
I ciężko było uciąć.
Jak były grube druty, czyli zero przecinek pięć albo zero przecinek sześć, to się je opalało nad palnikiem. To też robiłem. Robiłeś takie rzeczy, żeby je wyprostować, bo one się tak zajebiście prostowały i robiły się lekko gibkie potem niby.
Tak. No, no tak. Robi się tak, że masz, e, na przykład odpalasz sobie albo palnik, albo cokolwiek i lecisz sobie, nagrzewasz go i później go po prostu naciągasz, żeby był taki prosty jak drut.
No naciągało się. I on jest taki prościutki. I jak się go brało do góry, to to była taka wielka różdżka, taka prościutka i wtedy można było sobie elegancko to nakręcić. No i chyba tyle.
No, ale wtedy faktycznie się dobrze, dobrze słuchał ten drut, nie? On zawsze wychodził wtedy taki równy, jak się tak zrobiło.
No. To było na- najlepiej, że tak powiem.
Jak się opalało go na ciepło.
No i to chyba tyle. Można było jeszcze bardzo dużo opowiadać o pierwszym kolorowaniu grzałek i takich różnych. Ja dużo się w to bawiłem, ale z takich najprostszych i, i rzeczy, takich najprostszych rzeczy, grzałek i tego, co prawdopodobnie wielu z Was robiło, jeżeli jesteście tymi starymi dinozaurami z wapowania, no to to są takie, takie klasyki, że tak powiem. Paralelka, skrętka, bawełna od twojej siostry albo kogo, kogoś innego, albo z apteki po prostu. To były piękne czasy, które już nigdy nie wrócą. Teraz wszystko jest na gotowo. Gotowe grzałki, gotowe bawełny po trzydzieści złotych. No i tyle.
I wszystko z bani.
Niestety.
Nie ma historii.
Niestety.
Tutaj już w tych czasach historia się nie narodzi. Nie będzie co wspominać.
Nie no, może, nie no, może nie przesadzaj.
Nie będzie co wspominać.
Może za niedługo będzie jakiś taki hit, że już te grzałki to też będą taką prehistorią. No nie, zobaczymy. Ale na dziś to tyle. Dajcie znać w komentarzu o waszych takich początkach z grzałkami, z bawełną, co robiliście, jak robiliście i co kręciliście. I widzimy się już niebawem. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Yo.